Witam, to jest Krzysztof z Language Knowledge i w tym filmie przyjrzymy się deklinacji w języku łacińskim. Jeśli jesteś zainteresowany tylko konkretnymi tematami, możesz tutaj zobaczyć, kiedy zostaną one omówione. Najpierw pojedynczy, turba, turbae, turbae, turbam, turba, a teraz liczba mnoga turbae, turbarum, turbis, turbas, turbis. A dla tych, którzy nie znają tego słowa, turba oznacza po polsku tłum lub zamieszanie. Ważne jest, aby te same zakończenia występowały częściej, na przykład w mianowniku pojedynczym i ablacyjnym pojedynczym. Jest to ważne, ponieważ przy tłumaczeniu zdania trzeba sprawdzić, czy jest to zdanie nominalne czy ablacyjne pojedyncze. Można się o tym przekonać na przykład na pozycji słowa. A teraz jeszcze raz dla lepszego zapamiętania tylko końcówek. Ae, ae, am, ae, arum, is, as, is. To wszystko. Dziękuję za obejrzenie filmu w całości. Zarejestruj się na naszym kanale i napisz do nas w komentarzach, jeśli podoba Ci się film. Wielkie dzięki za to też.